Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kenta. A dziś wam pokażę, co przyszło do mnie dzisiaj. Znaczy przyszedło, ale została kupiona nowa konsola przed wami. Została kupiona przed wami. Nie opadnijcie z krzeseł przypadkiem, nie opadnijcie. Ale to jest konsola przed wami, następca tak zwanego GameCube'a. Przed wami Nintendo Wii. Tak, Nintendo Wii. Z kompatybilność z GameCube'em. 4 wejścia na pady, dwie karty pamięci, slot na karty pamięci, USB. Wentylatorek musi tu zawsze być. Tu jest wejście na AV, wiadomo. I to jest co ciekawe, to jest sensor bar, to jest do tego, do ruchowego, żeby Wii Pilot złapał to, żeby to było złapane, wiecie, o co chodzi. No i zasilacz normalnie, no i tak się prezentuje, nie? Tak się prezentuje bok. Tak się prezentuje drugi bok. Tak się prezentuje przód przed Państwem. Tu możecie zobaczyć, że to jest... Możecie to zobaczyć, to jest wejście na płytę, wiadomo, nie? Tu jest slot na kartę pamięci do telefonu. Tu jest wejście, żeby karta z pamięci działała normalnie, żeby, no, żeby włączyć normalnie kartę pamięci, żeby ją chyba wyciągnąć chyba. No i tutaj jest power i tu jest reset. Wiadomo, nie? No i do tego jeszcze do Nintendo Wii se kupiłem, do tego do Wii jeszcze dostałem Wii Pilota, takiego białego. Oczywiście działa, mogę wam pokazać. O, świeci. Widać. Świeci. Normalnie świeci i wszystko działa. Mogę sobie go wziąć na rękę na przykład. O, mogę go wziąć. O, mogę na nim machać, wiecie, o co chodzi. Gry takie, gry takie, no. Gry takie ruchowe, jakieś takie, kurde, się będzie grało. Wiecie, o co come on, nie? Wiecie, o co come on. Oczywiście jeszcze nie Joy-Con, tfu, się porąbało z Nintendo Wii, z Nintendo Switchem. To jest ten nunchuck na Nintendo Wii, który powoduje, że można klikać. Powoduje, że można nim sterować ludzikiem i podłączyć do tego pada.
Można. Wracamy jeszcze do pada, bo tutaj ma przyciski, nie? No to wiadomo, krzyżak, power, A, home, tutaj, to klikam, plus, plus, minus, 1, 2 i tutaj wibracje tutaj, no i tutaj lista, no i tutaj ile można grać, tutaj ład być, tutaj może być, no i tutaj R, czyli to jest tak zwane, to jest chyba B, przycisk B, tu można przecież wracać, coś w tym deseń, no. No wiadomo, nie? No. Pisze, że 12 godzin się trzeba ładować. Super. Nunchuck pokazywałem wam. Gałka analogowa. Przycisk C, R, Z, K. No i to wszystko. No i jeszcze sensor bar, czyli tak zwany do Kinecta, do, nie, <laughs> do Kinecta, to jest ten do, no, jak to się nazywa? To jest do podłączyć, żeby to palić, żeby do tego, do Wii Pilota działało, żeby to przyciski ruchowe, żeby ten Wii Pilot jest ruchowy, żeby łapał wszystkie ruchy Wii Pilota. Oczywiście jest taki, kurde, taki długi kabel, długi, długi kabel, długi kabel, jak skurczybyk, nie powiem, znaczy fu, jak, nie powiem co, on jest kurde, taki długi, jak nie wiem. Czekaj, muszę go, oczywiście trzeba go zaplątać teraz. O, trzeba teraz zawinąć. No i wiadomo, że, wiadomo, zasilacz, zasilacz, ale mam zasilacz oczywiście mam zasilacz, kurde, poczekajcie, zaplątało mi się. Oczywiście tak się prezentuje zasilacz. No. I to jest Angol, bo gościu mi dał Angola, bo to kupiłem ten sklep z grami kupiłem tą konsolę, kupiłem. Bo ma tak, no po prostu Angol, nie? Kupiłem, żeby było, nie? Żeby było fajnie się pograć. Żeby fajnie było pograć. Angol, wszystko, oryginałkę. No i wejście na AV, czyli nasze, co ja mówiłem. AV i takie bolce fajne.
No. Za to, za całokształt, to co ja kupiłem z... Czekaj, jeszcze pada muszę wziąć, tutaj muszę to wziąć. Za to wszystko, to co ja tutaj, o, mam tutaj wszystko, to za to wszystko kupiłem za... Czekajcie, ma tam zeszycie napisane jak coś, do konsologii. Za to wydałem za 250 zł fatówkę, to jest fatówka, a się czego, nie? I model konsoli to jest po prostu, czekajcie, model konsoli to jest RTFL 001 europejski, czyli tak zwany, to jest tak zwany pod nazwą Dolphin. Chyba, tak mi się wydaje. No takie ryski są, no ale nic mi to nie przeszkadza przecież. Mi to nie przeszkadza, przecież taki tak kolekcjoner musi o to dbać, jak nie wiem. Po prostu musi o to dbać. I się powiem szczerze, cieszę się z tej konsoli, że ja mam tej konsoli, ale zaraz przejdziemy do przełączenia. Więc uwaga, będzie ciekawie. Więc czekajcie, zrobimy małe cięcie przed wami. Połączymy to wszystko połączymy do mojego telewizora i zaczniemy. Jak coś to podłączyłem Nintendo Wii. Teraz spróbuję go uruchomić. Pierwsze uruchomienie. Klikam 3, 2, 1, 0. Świeci się, widzicie? Czekajcie. Przesunę się. No. I tak się prezentuje. Jak widać. Chyba. Czekajcie. Nie wiem, czy to widać. Czekajcie, czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Poczekajcie. Muszę to położyć. Czekajcie, przełożyć kamerkę. Odrzuć. Czekajcie, bo to muszę zrobić inaczej. Pierdolę. Dobra, już jestem. Powinno to złapać. Chyba że nie widzi. Nie, nie widzi, czekaj. Jeszcze zrobię inaczej. No to za kurwa dziadostwo. Co jest kurwa? A może czekaj, może to trzeba... No. Ej, kurwa, co jest? Co jest kurwa? Czekajcie, coś mi się nie podoba.
Trzeba tak zrobić, ty. No. Co jest? No kurwa, ja nagrywam teraz! Odrzuć! Kurwa! Nie mogę nic zrobić, ty kurwa. Co za kurwa jebany cwel do mnie dzwoni. Kurwa. Cwele to są kurwa jebane. No kurwa. No. No ja pierdzielę. Co jest? A może to nie podłączyłem? Jak? Jeszcze tego nie podłączyłem. Nie podłączyłem tego, poczekajcie jeszcze. Poczekajcie. Wait. Teraz podłączyłem tego sensora i chodzi. I chodzi teraz. Czekajcie, muszę go złapać. No i tu jest tylko wejście na GameCube'a i na Nintendo Wii. No, jak widać. Zarąbiście, nie? No, jak widać, zarąbiście, nie? Tylko żadnych gier nie mam na Nintendo Wii, wiecie, i żadnej karty pamięci nie mam. Więc trzymajcie się. W ogóle chciałem się jeszcze pożegnam z wami, bo to jest chyba... Pożegnam się z wami, więc i to jest mój w ogóle... Ja wam pokażę tego mojego Michelena. To jestem ja. Kenta Games, to jest moje. Dzisiaj wychodzę stąd. Yes. No i to było na tyle, jak coś. Trzymajcie się w następnych filmach. Na razie, see ya next time, elo. Elo. 3, 2, 0.